Grób Michała i Zofii Trzcińskich. Dzisiaj, 10 marca 2012 roku, jesteśmy na cmentarzu Bródnowskim, na grobie rodziców świętej pamięci sędzi Polski Marianny Trzcińskiej. Sędzia Marianna Trzcińska była znana w kręgach patriotycznych Warszawy z tego, że pracowała na rzecz upamiętnienia KL Warschau. Konzentration Lager Warschau jest miejscem, był tą największą zbrodnią w Warszawie w latach okupacji hitlerowskiej, gdzie najwięcej zginęło Polaków. Zbrodnia ta jest większa od Powstania Warszawskiego i od ilości ludzi, którzy zginęli podczas powstania w getcie warszawskim. Trwa polityczny spór w tej chwili, polityczna wojna przeciwko pamięci Polaków, której bohaterką po dobrej stronie była świętej pamięci Marianna Trzcińska. Ona pracowała nad tym, żebyśmy o sprawie KL Warschau nie zapomnieli. Panie Janie, proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej. Jan Strzeżek.
Przyszliśmy dzisiaj w ten deszczowy dzień tutaj na grób rodziców pani sędzi Marianny Trzcińskiej, żeby się pomodlić za ich duszę, a przy tym też wspomnieć świętej pamięci Mariannę, która zmarła i leży od 6 grudnia w Zakładzie Medycyny Sądowej na ulicy Oczki w Warszawie.
Jak to się stało, że taka wielka niepamięć jest na temat tej śmierci?
Właśnie, tutaj to jest bardzo ciekawe, bo tu i tam słyszało się, że pani sędzia Marianna Trzcińska była pochodzenia żydowskiego, co i nigdy nie wierzyliśmy, bo wiedzieliśmy, znamy jej pochodzenie i pojechaliśmy tam w miejsce urodzenia.
No właśnie, chwileczkę. Z Janem Strzeżkiem tam udał się, proszę przypomnieć nazwę miejscowości.
To jest miejscowość Mroczkowice koło Rawy Mazowieckiej. Tam pojechaliśmy, żeby dowiedzieć się korzeni.
Mroczkowice to jest nazwa miejscowości z dowodu osobistego Marianny Trzcińskiej.
Tak, to jest właśnie z dowodu osobistego świętej pamięci Marianny Trzcińskiej.
Urodzenia.
Tam wstąpiliśmy. Okazuje się, że i sołtysem jest ktoś z rodu. Zaraz nas poprowadził do stryja pani Marianny, pana Antoniego Trzcińskiego. Pan Antoni Trzciński ma 91 lat. Oboje jeszcze z żoną są w pełnej kondycji i intelektualnej, i fizycznej. I wszystko nam opowiedzieli.
I potwierdzili, że mamy do czynienia z dobrym polskim rodem, dobrą polską rodziną.
Powiedzieli nam wszystko o korzeniach, od bardzo odległych korzeniach właśnie, jeżeli chodzi o czas właśnie tego rodu. Polski ród, patriotyczny ród.
Panie Henryku, jest tak, że ten film ma za zadanie położyć kres wszelkim antypolskim plotkom na temat rzekomej niepolskości pani sędzi. Natomiast jest tak, jest już marzec, mija czwarty miesiąc od znalezienia zwłok. Pani sędzina zmarła w samotności, natomiast my nie możemy sprawy tak zostawić. Wiemy, że ta osoba wielce zasłużona powinna być pochowana z najwyższymi honorami.
Tak. Świętej pamięci Marianna Trzcińska położyła wielkie zasługi dla ujawnienia tej hekatomby ofiar polskich, które Niemcy spowodowali w samym centrum Warszawy. To był obóz koncentracyjny, obóz zagłady w samej Warszawie.
Zamordowano tam 200 tysięcy ludzi w tunelach gazem.
Zamordowano 200 tysięcy ludzi i zarówno, powiedzmy, w komorach gazowych przy Dworcu Zachodnim, jak i rozstrzeliwanych w ruinach getta warszawskiego.
Jan Marszałek. Panie Janie, pan jest historykiem, osobą, która z IPN-u podobno nie wychodzi. Wie mnóstwo ważnych szczegółów o historii najnowszej. Proszę powiedzieć, dlaczego ci ludzie są tacy źli? Dlaczego ci ludzie niszczą pamięć o tej kobiecie, tej bohaterskiej kobiecie?
Nie, ja jestem z zawodu pisarzem, także to jest różnica, nie jestem historykiem. Jeśli chodzi o Mariannę Trzcińską, sędzię, ja jestem pełen podziwu dla niej, dlatego że zbudowała wielki pomnik świadomości narodu polskiego, Polaków zamordowanych przez Niemców w KL Warschau. Tego pomnika już nikt nie zniszczy. Tego właśnie świadomości zbudowanego, chociaż były trudności i w ogóle były wielkie trudności z budowaniem normalnego pomnika dla ofiar zbrodni niemieckich tu w Warszawie. A gdy w tym czasie buduje się na ziemiach zachodnich i wszędzie indziej, oddaje się hołd nazistowskim zbrodniarzom w postaci różnego rodzaju pomników. Także ja jestem pełen uznania dla sędzi Marianny Trzcińskiej.
No właśnie, jest pewien szkopuł, jeżeli chodzi o imię. Niektórzy twierdzą, że pani sędzia miała na imię Maria.
Może, ale bo zazwyczaj mówiło się pani Mario, pani Mario, a tu okazuje się, że w dowodzie Marianna.
I tą sprawę też wyjaśniamy.
Proszę bardzo, może tu jeszcze Jan Strzeżek, który
No cóż, z dowodu osobistego, w którym jest data urodzenia, imię i nazwisko, to jest Marianna Trzcińska, córka Zofii i Michała Trzcińskich, przed grobem których tutaj stoimy i nagrywamy.
Panie Henryku, jeszcze pan poda, proszę przypomnieć, pan już ma nie tylko zanotowaną, ale również w głowie numer kwatery alejki na szpitalu, na cmentarzu Bródnowskim.
Tak, więc to jest Kwatera 50F, rząd trzeci, grób 26.
I tutaj prosimy Polaków, żeby sprawdzali, żeby dochodzili, żeby pilnowali tej sprawy. My z kolei, jako ludzie zainteresowani należytym zakończeniem tych spraw, chcemy z tego miejsca przypomnieć, że jest to osoba, pani Marianna Maria Trzcińska, sędzina Polka, jest osobą zasłużoną dla miasta stołecznego Warszawy i dla państwa polskiego. Żądamy, żeby grób jej był w najokazalszej, najważniejszej nekropolii warszawskiej, czyli na Powązkach, tam gdzie tacy ludzie zasłużeni powinni być pochowani. Chcemy, żeby na tym pogrzebie była kampania honorowa Wojska Polskiego, która odda należyte honory. Chcemy, żeby Straż Miejska i Urząd Miasta Stołecznego Warszawy stanął na wysokości zadania i też tam należne honory tej bohaterskiej kobiecie oddał. Chcemy prawdy, chcemy, żeby podczas tego pogrzebu należycie została uhonorowana Polska, dla której żyła i pracowała nasza bohaterka tego filmu. Natomiast jeszcze pan Jan Marszałek, proszę bardzo.
No, ciężko jest mi mówić o sędzi Marii Trzcińskiej, Mariannie, jak tutaj się dowiedziałem, dlatego że byłem blisko związany z nią i naprawdę gdy się dowiedziałem...
Ona była pana koleżanką. Czy byliście na ty?
Nie, nie, nie. Ja nie byłem z panią Marianną, Marią Trzcińską na ty, ale byłem pełen uznania. Poznałem ją dawno, dawno, jeszcze z Leszkiem Szcześniakiem, który także przyjaźnił się świętej pamięci. Leszek Szcześniak z panią Marianną Trzcińską. No odchodzą, to pokolenie odchodzi już i dlatego należy ich upamiętnić. Jeśli my nie upamiętnimy, to i my pójdziemy w zapomnienie. Tak mi się wydaje.
Ja chciałbym jeszcze wspomnieć tutaj bohaterski ród Trzcińskich na ziemiach Rawy Mazowieckiej, na ziemiach, gdzie ich przodkowie byli właścicielami dóbr Nowego Miasta całego i tamtych okolicznych włości. Tak i teraz Marianna Trzcińska, nawiązując do tradycji swojego rodu, wykazała się wielkim bohaterstwem, wykazała się wielkim patriotyzmem, pokazując nam, ukazując światło dzienne oparte na dokumentach KL Warschau, gdzie zamordowano te 200 tysięcy Polaków, zagazowano i zamordowano w innych kaźniach obozu koncentracyjnego.
No właśnie, tyle się mówi o Katyniu, a tam było coś kilkunastokrotnie większe.
A tam więcej. I o tym nic ani słowa. Mało, ja powiem więcej. Ta bohaterska kobieta starała się od wielu lat, aby upamiętnić to, żeby wybudować pomnik, na co I świętej pamięci prezydent Warszawy Lech Kaczyński nie dał pieniędzy, ani obecna pani prezydent, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz też nie przeznacza na to, choć komitety są dwa i występują, alarmują, proszą. Dlatego apeluję z tego miejsca, z grobu rodziców pani Marianny Trzcińskiej, apeluję do prezydenta Rzeczpospolitej, pana Bronisława Komorowskiego, do pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, aby zajęli się tym i przeznaczyli pieniądze na honorowy pogrzeb tej wielkiej bohaterki z kompanią honorową.